E, Pokémon.
Skupmy się na tym.
Amazing.
Amazing!
Ej,
Ej!
O, jest. Gdzie jesteś? Chodź, ej! Ej, chodź, kurwa. Jest tu, no. Mam go, kurwa.
Krzysztof Rozpara.
Kurwa jebana.
Marka urządzenia elektronicznego. Trzy, dwa, jeden.
Samsung. Samsung.
Nie zaliczam, słyszałem to.
Samsung!
Philips.
Samsung! Ale blef miał pójść.
Samsung!
Samsung! Suka, ble Samsung!
A ja się Czy powiesz Sony, czy Samsung, nie?
Suka, ble Samsung! Samsung!
Philips chciałem powiedzieć.
Dzień dobry, za ile będzie ten telewizor? Ble Samsung! Proszę tego, ten panoramiczny ble Samsung!
Kurwa mać!
Kochanie, naprawdę się starałam.
Ja mam zamknięte oczy.
No dobra, to odwracam.
Daj, daj.
Ej, też jest rysunek.
O kurwa.
Nie wiedziałem, że Agata taki grafik.
We, weź sobie na Instagram to, na profil. Oto.
Co, chcemy, żeby nam zaliczyli?
Ty pierdzisz teraz?
Teraz piernąłem, ale lekko.
Dobra, przechodzimy do kolejnej rundy. Teraz literę wybiera Paweł X Y Z.
Ogień Paweł!
Stop!
P.
Co ty robisz? Czemu to ścierasz?
Kategorie to są, kategorie zostają.
Kurwa, idiota, zostają kategorie.
A nie może- A nie możemy losować jeszcze raz, naprawdę?
Te same kategorie No i ile? Nie, no nie.
A masz tyle czasu?
Grałeś kiedyś w Państwa Miasta?
No nie wiem, no to nie grałem, ale i tak wygrałem.
Imię i co to było?
Dobra, ale wiecie, że już litera wygrana i czas leci, prawda?
Nie,
Ej, litera wygrana, czas leci, P.
Dawaj, no.
Ale P.
Jaka?
No P!
P?
Ż, Ż, D, G.
Chyba mamy intro.
Jeszcze raz, powiedz powoli. Pierwsze słowo powoli.
Nie.
Ale mi się trafiło, naprawdę. A wy macie związane z wami coś?
Nie, ja nie wiem, co to jest nawet.
Na masie mam podobny ryj. Jak, jak ta lokomotywa.
Plecy, ja pierdolę.
Na dwa w plecy, nie?
Nie, to Robur ma najsłabszy teraz. Ale Saker ma słabszy chyba i tak.
Ty złapał, co? Oj, spada szybko.
Bo spada przez ten wiatr.
Nie no kurwa, gdzie z taką wagą człowieku, z takim wiatrem?
Wypierdalać!
Nie, no znów to samo!
Kurwa.
Pokazał do góry, więc to spojrzał w dół.
Ja spojrzałem na Robura, no.
Nie!
Dwa punkty owca ma już.
Nie, nie, nie. Serio, gramy bez nich.
Nie da się tak.
Nie, no finał musi być rozstrzygnięty.
Pograjcie sobie na levelu. A, normal, normal.
I po prostu kładziesz, cyk i leci do Sakera.
Stabilnie.
Saker nie wierzył, Sakera teraz cwelimy, bo Saker nie wierzył.
Słuchaj, trzyma się.
Sakera...
Nie, kurwa.
Z... Puść, puść, puść już, puść już. Jest, cwelimy Sakera! Powiedział, że jest cwelem!
O kurwa.
Jestem cfelem.
Aaaa! Super! Wiesz. Super!
Ale ogień.
Ale super! Kochanie, powiem ci, że jest super!
Nagrałeś to?
Co się stało?
Jak przypierdolił, kurwa, Saganem!
Kurwa!
Ale idealnie tak płasko, więc na szczęście nie będzie guza.
No nie!
Tam jest nagrane, ty!
Jakby zarzut robił.
Jak byk!
Ja pierdolę, masakra.
Jak byk!
Czarny już masz, czarny już
Prawy czerwony pamiętaj.
Prawy czerwony celuj.
masz. Prawy czarny.
Nadgarstek.
Nadgarstek.
Zetnij bardziej kącik.
Kurwa, ale dobry cel był.
Aj, jakbym...
Ty aż mi się szyja naciągnęła.
A czekaj, nie! Kurwa! Co to miało być?
Myślałem, że on już ubity jest.
Ja bym go ubił, ale mi się zacięło
Mamy ich, ujebałem ich w chuj.
Tak?
ładowanie.
No to kurwa.
Zajebiście. Ej, czekaj, czekaj.
Bo to się trudniej ład... Naprawdę zastrzeliłbym go.
Czekaj.
Miałem go na widelcu.
Robur.
Patrz, do połowy załadowałem.
To ja wystaję, on tak.
Ja pierdolę. Dzisiaj cały dzień pech jebany.
Saker, saker.
Pokémon. Trzy, dwa, jeden.
Jinx.
Pikachu!
O ja, Pikachu był oczywisty, Polszu.
Nie,
No.
Ja też bym powiedział
Jinx, przecież on...
Nie.
No ale Pikachu,
Jinx.
Pikachu.
no, Pika, ja bym Pikachu mówił.
Saker mówił przed chwilą o Jinxie.
No.
Jinx?
Też byśmy nie mieli
Ale ja
Chuj z nim.
punktu.
mówiłem, ja mówiłem, że...
Kto zna Jinxa, Pokemona?
Ale ja mówiłem, że Jinx to Pokémon.
Kurwa, mówiliśmy o nim, jak nie
Yy,
Ale kurwa, kto go pamięta?
słuchaliście zasad, kurwa!
Normalny człowiek to by grał Jinxem.
minutę temu.
Amazing i Pikachu. Kurwa.
Yy, ja dlatego powiedziałem Jinx, bo się ta nazwa
Amazing.
Jinx.
powtarzała, ale rzeczywiście bez
No tak.
Jin.
tego bym powiedział Pikachu.
Bez Pikachu, no. Mieliście łatwy punkt, niestety skusiliście, no i chuj.
Ile słów? Fenyloketonuria.
Dobra, już?
No, start.
Jedna runda.
Zero, ale nie, bo nie liczy się, nie?
Ale co?
Robur zmylił, bo pokazał w prawo.
Ale po co kazałeś tu stać? Właśnie po to, żeby wkurwiać!
Nie!
Wypierdalasz!
Co ty, kurwa?
Nie, ja tego nie zaliczam.
Co? Przyjdę i tutaj...
Robur mu pokazał w prawo, więc on spojrzał w lewo.
A ciekawe, czy da się wsadzić banana w dupę. Czy on nie jest zbyt miękki? Wiecie, o co chodzi? W dupę nie jest tak łatwo.
Wydaje mi się, że to zależy od genetyki.
Teraz przymiotnik. Czy mógłbyś przeczytać, Robert?
Koński. Koński ryj, tak się mówi.
Dobra.